Wielkie zmiany w życiu Dominiki Gwit. A przecież chwilę temu została mamą. Dominika Gwit jeszcze do niedawna skupiała się przede wszystkim na opiece nad synem. Teraz doszły jej kolejne obowiązki, które musi pogodzić z rodzicielstwem. Przed nią bardzo intensywny czas. W mediach społecznościowych aktorka długo relacjonowała przygotowania do narodzin syna. Teraz, gdy chłopczyk jest już na świecie, świeżo upieczona mama powoli wraca do normalności. Zaczyna przybywać jej obowiązków. Dominika Gwit wróciła na scenę. Aktorka przed porodem świetnie rozwijała swoją karierę na planach zdjęciowych oraz deskach teatrów. Z powodu ciąży postanowiła jednak wycofać się z branży, by w pełni skupić się na dziecku. Kropka. Ostatni raz przed przerwą wystąpiła na scenie pod koniec października ubiegłego roku. Nie ukrywała, że podjęcie tej decyzji było trudne, ponieważ kocha swój zawód. Zapowiedziała powrót, jednak niewiele osób przypuszczało, że nastąpi on aż tak szybko. Informacją o narodzinach synka pochwaliła się w mediach społecznościowych pod koniec stycznia bieżącego roku. Natomiast w miniony niedzielny wieczór Dominika Gwit już wystąpiła ze swoim stand-upem muzycznym Dystans albo Wszyscy umrzemy. Wróciłam dziś na scenę. Tęskniłam. Nie umiem żyć bez sceny. Ten wieczór był magiczny, balans. Pogodzenie moich dwóch wielkich miłości. Kropka. Rodziny i pracy. To jest dla mnie takie ważne. Powolutku buduję mój nowy świat. Jestem taka szczęśliwa, pisała podekscytowana po spektaklu. Dominika Gwit witana oklaskami. Widzowie również stęsknili się za występami Dominiki Gwit. Publiczność w Pruszkowie powitała aktorkę gromkimi brawami. W udostępnionych przez nią fragmentach spektaklu dało się zauważyć, że pozytywna energii towarzyszyła im przez całe show. Dominika Gwit zapowiedziała powrót do zawodowych obowiązków, co z pewnością będzie wiązało się z masą nowych wyzwań. Aktorka czuje się na siłach, by pogodzić rodzicielstwo z pracą. Po występie wróciła prosto do synka, a w mediach społecznościowych podzieliła się radością z tak poważnego kroku. Dominika Gwit podzieliła się emocjami po występie. W mediach społecznościowych aktorka chętnie pokazuje obserwatorom, jak spędza czas z chłopcem, głównie mówiąc do niego czy śpiewając.
Dba jednak, by internauci nie mogli zobaczyć szczegółów wyglądu malca. Po sukcesie na scenie Dominika Gwit była pełna radości i pozytywnymi emocjami chciała podzielić się z internautami. Jaka ja jestem dzisiaj szczęśliwa, mówiła z ogromnym uśmiechem na twarzy. Na koniec nagrania aktorka życzyła obserwatorom spokojnej nocy. Sama przyznała, że z powodu nadmiaru emocji nie uda jej się długo zmrużyć oczu. A ja długo dzisiaj nie zasnę. Mega adrenalina, mega szczęście, powiedziała.